Pierwsze danie, zupa pomidorowa. Jest to zupa, którą uwielbiają wszystkie dzieci. A ponieważ my wszyscy w głębi ducha gdzieś tam jesteśmy dziećmi, więc mam nadzieję, że wszyscy tę zupę bardzo lubimy. Bardzo serdecznie Was zapraszam, bo to zdrowa i naprawdę jest pyszna, a co najważniejsze tania i bardzo łatwa w przygotowaniu. Serdecznie Was zapraszam na część pierwszą obiadu. Kochani, najpierw zajmiemy się bulionem, bo to chyba tak trzeba rzecz nazwać po imieniu. Czyli tak, ja mam tutaj udka kurze, wkładam je do garnka z zimną wodą i daję zwykłą włoszczyznę, czyli marchewkę, pietruszkę, seler i por. Do tego dodam kilka ziarenek pieprzu, kilka ziarenek ziela angielskiego i kilka, no ze 2-3 liście laurowe, liście bobkowe, jak kto woli nazwać. Przykrywam i gotuję na niezbyt dużym ogniu. Powiedzmy, jak ja mam skalę 3, to na 1,5 włączę i niech to się tutaj gotuje. A jak się ugotuje, to pokażę Wam, co z tym potem można zrobić. To, co miało się ugotować w garnku, to się ugotowało. I teraz to wszystko musimy porozdzielać. Najpierw wyjmiemy mięso, marchewkę osobno, bo marchewka się przyda. Pietruszka się nie przyda, bo u mnie nikt nie lubi pietruszki. Seler się nie przyda, bo u mnie nikt nie lubi selera, ale przyda się por. Ale to, że ja to wyrzucam, to nie znaczy, że wy macie to wyrzucać. Przecedzam. O, to jest, no gdyby nie ziele angielskie, liść bobkowy, byłby to rosół, ale powiedzmy, jest to bulion. I teraz ten bulion podzielimy na dwie części. Z jednej części zrobimy zupę pomidorową, a z drugiej części zrobimy potrawkę do kurczaka. Odleję sobie trochę do sosu, do potrawki. Jest niesłychanie esencjonalne. Myślę, że Wam tak samo esencjonalnie wyjdzie. Możemy tutaj dolać trochę wody.
Żeby tej zupy pomidorowej było troszeczkę więcej. Nie wiem jak u Was, ale moje dzieci kochają zupę pomidorową. I do tego czegoś pysznego, do tego bulionu dodaję koncentrat pomidorowy. Tego koncentratu proszę dodać według uznania, dlatego że każdy ma inny smak. Jeden lubi zupę pomidorową bardziej pomidorową, a drugi woli zupę pomidorową mniej pomidorową. Wymieszam, spróbuję. Ale muszę jeszcze dosolić. I teraz zupę pomidorową można podawać albo z ugotowanym ryżem, albo z ugotowanym takim cieniusieńkim makaronikiem. To moja rodzina właśnie preferuje, ale można też zrobić lane ciasto. Kiedyś przy okazji pokażę Wam, jak takie lane ciasto się robi. Zamiast koncentratu pomidorowego można dodać pomidory z puszki i je przetrzeć. Można dodać soku pomidorowego. Ja dodaję koncentrat pomidorowy i bardzo serdecznie Wam to polecam. Zupa jest już w miseczce. Dodam teraz trochę śmietany i posypię to, może trochę nietypowo, ale to bardzo lubię, bazylią. Wy oczywiście możecie posypać zieloną natką pietruszki. I tym bazyliowym akcentem to by było na tyle. Dziękuję Wam za dotychczasowe przewspaniałe komentarze. Smacznie Was pozdrawiam. Subskrybujcie, komentujcie, bądźcie ze mną, odwiedzajcie mnie na Facebooku i proszę pamiętać, że te i wszystkie inne przepisy znajdziecie na moim blogu. Do miłego, do następnego gotowania.